Cześć! Nagrywam filmik z radością, ponieważ mam już wygrane osoby. Uwaga, losuję, losuję, losuję. No i z Facebookami kalendarz wygrywa Kamila! Oj, przepraszam, Kamila, raz, dwa, trzy. No więc Kamilo, zgłoś się na mojego maila. Dobra, teraz zwykły kalendarz. Uwaga, losuję. No i Malina Malinkowska. Przepraszam, Malinka Malinkowska. No i uwaga, ostatni z urodzinami. Uwaga, uwaga. Losuję, losuję. No i Olencjusz, Olencjusz. Wygrywa. Osoby te, które wyczytałam i wygrały, mają się do mnie bardzo o prośbę zgłosić na maila. No i dziękuję Wam bardzo. Nagrody postaram się przyjść, a to już jak mailem. Pozdrawiam Was, Zofininek, Zofininkowski.